Sylwek, e, wielkie gratulacje, drugie miejsce. Goniłeś Darka, ostatecznie nie udało się, ale no zabrakło niewiele.
No zabrakło oczywiście, no Darek jechał też świetny rajd, w sumie wiadomo jak konkurencja, tutaj Maciek miał jakieś tam problemy z, z kapciami, Alek też jako, jako pierwszy start też, no my budowaliśmy tą prędkość, przegraliśmy tak naprawdę na pierwszym odcinku ten rajd trochę wiadomo zachowawczo też musiałem po tym rajdzie Śląska w tamtym roku po prostu odbudować tą sobie prędkość, ale jestem zadowolony tutaj z Kubą, jest super, podziękowanie też dla niego, dla Evotechu, bo pierwszy rajd naprawdę e, pełna klasa. E, To jest właśnie fajne, że od, od połowy rajdu budowaliśmy sobie tą prędkość, trzy ostatnie odcinki wygrane, więc jakby to, to jest przełożenie też na to, że, żeby w Świdnicy też od pierwszych kilometrów po prostu uderzać, tak, żeby nie czekać na ten. Ale taki był generalnie plan, żeby ten początek zacząć swobodnie, tak żeby wyczuć się w samochodzie i później tą końcówkę przyspieszać.
Myślisz, że tego gazu e, w tym gazie, którym teraz jesteś, e, którym e, tą adrenalinę, którą jeszcze e, utrzymujesz, e, starczy na Świdnickiej, żeby zaatakować od razu od pierwszej próby?
No zobaczymy, no tam wiadomo będzie zdecydowanie większa konkurencja, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać w R S M P w tym roku, no ale no, pff, zawsze postaramy się pojechać po prostu jak najszybciej, żeby być w drodze, tak, no to jest nasz cel. E, także no, no zobaczymy, no też jestem ciekawy, jak, ile będzie załóg w tym roku w R S M P. My jedziemy generalnie cały sezon, łącznie z polskim, e, także no będziemy budować sobie tą prędkość, będziemy więcej trochę testować w tym roku, też, też, też taki jest plan, więc no mam nadzieję, że będzie całkiem dobrze, no wynik to zweryfikuje, jak to zawsze mówię.